To był wielobarwny festyn, na którym hucznie bawili się mieszkańcy gminy Radłów i każdy mógł znaleźć tu coś dla siebie, zarówno rodziny z dziećmi, jak i nieco starsza młodzież. Można było skorzystać z dmuchańców czy z wesołego miasteczka, nie zabrakło też tanecznej animacji z agencją artystyczną E-muz. Oficjalnie 16 Dni Radłowa, które odbyły się 17 sierpnia, otworzył burmistrz Radłowa Mateusz Borowiec.
Szanowni Państwo, już za chwilę będziemy mieli przyjemność podziwiać talent młodego artysty Nikodema Liro, który ma na swoim koncie wiele sukcesów. Szanowni Państwo, kiedy myśleliśmy nad wyborem gwiazdy wieczoru na dzisiejszy dzień, chcieliśmy znaleźć zespół, który przekaże Państwu pozytywną energię. I takim właśnie zespołem jest zespół Sun and Grace. Życzę wszystkim dobrej zabawy.
Na rozgrzewkę na scenie mogli zaprezentować się uczniowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego „Dwudniaki”, wywołując niemałe zaskoczenie swoją naturalnością. Dla wielu z nich to wyjątkowa okazja do pokazania się i do przełamywania własnych barier.
Przychodzisz codziennie, zasiadasz w fotelu, wyciągasz do mnie swą rękę, zapraszasz do siebie, bym poznał cię bliżej, skosztował wzajemnej wędrówki. Spotkanie we dwoje, we dwoje spotkanie, spotkanie we dwoje, we dwoje spotkanie.
Moje oczy otulam ciebie dźwiękiem, szukasz wciąż nadziei, jest w tobie to pewne. Stoję na scenie, wyśpiewuję całą siebie, stoję na scenie. Stoję na scenie, wyśpiewuję całą siebie, stoję na scenie. Serce radością bije, za teraz, za to, że żyję. Serce z radością bije, za teraz, za to, że żyję. Pokochaj mnie taką, Pokochaj mnie taką, pokochaj mnie taką, inna nie będę, inna nie będę, nie, nie, nie.
Większość ludzi wyobraża sobie, że dzieci z różnymi dysfunkcjami to są takie nieszczęśliwe i w ogóle, a tu się okazuje, że wcale to nieprawda.
Tak, trzeba po prostu odkryć to, co ich pasjonuje, to, co lubią robić, być uważnym. Występowało część wokalistów, właśnie Sebastian występował, Kasia, Dominika i Maja. I prace już trwają. Dużo po prostu pracy jakby wykonali. Uczyli się tekstów, muzyki, trwały nagrania, a teraz chcemy jakby to sfinalizować i wydać płytę.
Tam widziałem, zwłaszcza jedna dziewczynka była przeszczęśliwa, będąc na scenie.
Tak, lubią być na scenie. Lubią. Lubią śpiewać, lubią występować, ale na pewno pokonują wiele takich trudności, takich barier.
Taka trudność, trzeba bardzo, bardzo mieć dużo siły. Bo jak dalej będzie trudniejsze, to się pokonuje w najwyższym. No.
No, czyli pokonuje, tak. Pokonuje dużo trudności, ale lubisz śpiewać.
Lubię. Ja najbardziej lubię, bo wszyscy będą słyszeć i taka cisza, i taka cisza. Lubię to.
Z naturalnym wdziękiem zaprezentował się na scenie Nikodem Liro z zespołem, młody wokalista z Niecieczy, gmina Żabno, który dopiero co zdobył pierwsze miejsce na Międzynarodowym Festiwalu Magia Italiana we włoskim Rimini.
Trzymam się tego, co chcę mocno, trzymam się mocno. Sam go wybrałem, nie wypadnę z toru. Nauczyłem się nadawać życiu technikoloru.
I niech mówią o mnie co chcą, niech mówią co chcą. Trzymam się tego, co chcę mocno, trzymam się mocno. Sam go wybrałem, nie
Toru. Nauczyłem się nadawać życiu technikoloru i technikoloru.
O Jezu, moja przygoda z muzyką zaczęła się, jak byłem w przedszkolu. Pani mnie wysłała przypadkowo na konkurs śpiewania i tak to się zaczęło. Profesjonalnie uczę się śpiewać od 4 lat w Pałacu Młodzieży w Tarnowie u pani Małgosi Boruch, więc tak to wszystko się działo.
Masz na koncie pierwsze sukcesy, niedawno jakiś sukces we Włoszech był.
Tak, dokładnie. Zostałem zaproszony, zakwalifikowałem się do festiwalu międzynarodowego Magia Italiana w Rimini. Udało mi się wygrać moją kategorię, więc na pewno duży sukces dla mnie i tak samo kop motywacyjny do dalszej pracy. Dzisiaj graliśmy w Radłowie, tak samo i w Żabnie. Ostatnio graliśmy moją nową epkę, taki mini album 4 utworów, tak samo mam 2 single na koncie, więc gramy mieszankę, trochę moich piosenek, trochę coverów Zbigniew Wodecki, Manamu, więc tak to wygląda.
Plany na przyszłość?
Plany na przyszłość? Myślę, że dalszy rozwój muzyczny, no i łapanie jakichś kolejnych sukcesów sprawia mi to ogromną radość i chcę iść w tym kierunku dalej.
Bo widzę, że zarówno ty, jak i koledzy macie taki naturalny wdzięk bez spiny i chciałbym, żebyście nie stracili tego w przyszłości.
<laughs> Na pewno nie stracimy, dogadujemy się super, na każdej próbie jest radośnie, śmiesznie, fajna praca z kolegami, więc będzie to trwało, mam nadzieję, jak najdłużej.
Im robiło się ciemniej, tym atmosfera na Dniach Radłowa stawała się coraz bardziej gorąca, a to za sprawą Beauty Plate oraz gwiazdy wieczoru Sound's Grace. Zabawa taneczna ciągnęła się długo w noc, bo przed 23 wystartował DJ Hubertus Energy 2000, a po nim jeszcze DJ Badger. Tak bawił się Radłów.
Ty i ja to światy dwa, płynące tak. Chłód i żar, oblicza dwa, różniły nas. Nie mogę dłużej zostać i nie chcę widzieć siebie w ramionach twych, tak obcych mi. Odchodzę i nie wrócę, nieważne, co mi powiesz, to koniec nas i koniec szansa, jak krzyczę z całych sił. Bez ciebie jest lepiej, chcę tak żyć. Uwierz Lepiej mi bez ciebie jest lepiej, chcę tak żyć. Uwierz mi, lepiej mi bez ciebie jest lepiej, chcę tak żyć. Uwierz mi, lepiej mi bez ciebie jest lepiej, chcę tak żyć. Otwieram oczy, widzę, widzę na jeden metr. Zielona trawa, nudny dzień. Chyba po drodze minę stary znajomy brzeg. Niedługo mamy spotkać się. Podaj rękę szybko, podaj, nie dam rady w kilku słowach, wiesz. Szkoda czasu, mi nie szkoda, musisz wiedzieć, że ja ciebie też.
No dobra, czadowo. I teraz z drugiej strony to samo. Uwaga, 3, 4. No czadowo, Radłów, czad. Dobrze się bawicie? Tak jest! Nie śpisz, w oknie rozjaśnia się, to niebo płonie. Znowu tęsknisz do minionych lat, prostych tak. Nie bój się płynąć, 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 to tylko fale, fale. Poranna bryza znosi krople wody na chwilę. Stale masz sobie cały sztorm, więc surfuj ile sił. Płacz, ale pytaj los, to morza oznacza wolność. To twój ser, to twój czas, drugiego już nie będzie. Każdy dzień blednie jak czarno-białe zdjęcie. Ten kurs jest nas, ciągła chęć ucieczki. Gdzieś tam, do chmur, ile się do utraty tchu. Wokół ciebie tyle spraw, w oczy zimne.
Szanowni Państwo, Sound and Grace!
Radzi sercu pada deszcz, mimo to nie poddajesz się.
Dłonie wysoko, Radłów!